Wiesz, co jest najgorsze w byciu głupim?
Ja się nie zbieram.
Rzucasz dużo głupich, luźnych żartów, po których każdy wyzywa cię od idiotów.
Zamiast tego pojemnika, co jest z tyłu, grilla.
Problem pojawia się, gdy trafisz na jeszcze większego imbecyla, który twierdzi, że to jest świetny pomysł i luźny żart zamienia się w przejechanie połowy kraju na tydzień ciężkiej pracy, tylko po to, żeby powiedzieć Mateuszowi, że jest kurwa gruby. No dobra, ale zacznijmy od początku.
Siema.
Nay Rose, oh yeah, I'm finna pop. Yeah, baby, hit the spot like summer and some Dippin' Dots. Jackpot sound coming at you through a different slot. You can try your luck, but end up missing from a liver shot. Ooh yeah, oh baby, it's my season. Straight up out the water, I'm so well, I'm artesian. Girl in my D M. Every time suspicion hit you, ask about this, she gon' swear that God, she got amnesia. Okay, okay.
Wysłałeś mi ten tekst?
Okay, okay.
Uh. Cześć, jestem Mateusz. Oto moja bryka. Mój rower to składany Romet Zenit z tysiąc dziewięćset trzydziestego czwartego. Od dzisiejszego podziałku, który walczył pod Monte Cassino. Służy mi dzielnie od lat, ale niezbyt dobrze przetrwał próbę czasu. Łańcuch jest dość istotnym elementem każdego roweru. Ten niestety zaczął trochę zwisać. Kurwa, żeby się wykoleić. Wyobraźcie sobie, jak ciężko mi wjechać pod górkę na szóstym biegu. Wydaje mi się, że rower nie ma czystego centymetra ramy. Kierownica praktycznie nie skręca. Błotniki wyglądają, jakby ktoś je zrobił z puszek po piwie. Planuję odmienić swoje życie.
I said, excuse me, but you don't understand where I'm at. I was all around the world.
Wprowadzić do mojej rutyny więcej ruchu.
On span, across the map. I've been laying low and now it's time to pop up, bitch, I'm back. Now I'ma run it up. Snooze on the kid that you dumb or what?
Sprawny rower pomógłby mi odzyskać ster w łodzi, jaką jest moje życie.
Niestety wszystko zaczęło się sypać.
Czemu kolejny raz nie podałeś dobry adresu?
Witam.
Bo tutaj z chaty przyjechałeś.
Jest do tego dobry powód, ale to po... nieważne.
A przynajmniej tak miał sądzić Mateusz. Tak naprawdę to nie jest pierwszy dzień projektu. Co więcej, to nawet nie jest rower, który dostanie Mateusz. Złomek od zawsze miał być tylko przykrywką. Nie, nie zmodyfikowaliśmy go. Będąc szczerym, nawet nie próbowaliśmy. To był rower pułapka kupiony za jakieś sto złotych.
Za K F C prawie tyle dzisiaj zapłaciłem.
Tak naprawdę plan był ułożony jeszcze zanim Jasiek przyjechał do Krakowa. Zmodyfikować trójkołowy rower dostosowany pod potrzeby Mateusza. Ale zresztą wy i tak to wiecie, widzieliście miniaturkę tego filmu. A więc oto, jak to zrobiliśmy.
Halo, dzień dobry. Dzwonię w sprawie ogłoszenia odnośnie garażu.
Skoczyliśmy dzisiaj jeszcze od razu do Carrefoura. To z Galerii Krakowskiej kupiliśmy wiertarkę, wkrętarkę, nitro do mycia i tak dalej, i tak dalej.
My go potrzebujemy tak naprawdę na tydzień. Oczywiście stawka byłaby za pełen miesiąc, żeby pan nie był stratny.
Za godzinę jedziemy odbierać klucze do garażu. Póki co wszystko ładnie się spina i oby tak zostało. Siema, to my. A to nasz garaż.
A to nasz, a to nasz garaż. Siema, tu Jasiek, to jest nasz garaż, zamknięty, bo klucze mam w kieszeni, bo po co mam to otwierać?
Pierwsze oficjalne otwarcie. Siema, zapraszam do środka.
Problem. Pod koniec pierwszego dnia byliśmy przekonani, że jesteśmy w kropce. Jak się okazuje, popyt na rowery trójkołowe w Małopolsce jest o wiele większy niż sądziliśmy, co zostawia nam dwie opcje. Znacznie zwiększyć budżet na logistykę, aby przewieźć rower z drugiego końca Polski, albo znacznie zwiększyć budżet na sam rower i zaoszczędzić na przewozie.
A, rower do odnowienia, ty, ale czemu w ogóle popedałujesz do przodu nim? Ja dzwonię w sprawie ogłoszenia o rower.
Ten stary, tak?
Tak, tak, a takie szybkie, teoretyczne pytanie, czy na nim da się jeździć?
No to dałoby pewnie radę.
Dobrze, Jasiek, dobrze robisz. Stary, najlepszy zakup w tym miesiącu. Prosto, że tak. Yes! Siema, Mati. Słuchaj, oto twoja maszyna. Chyba widzisz tą pakę, widzisz te koła, widzisz te pedały. Mam nadzieję, że ci się podoba póki co.
Zajebisty.
A Dominika, patrz, patrz, co tu jest. By the way, hamulce w nim nie działają.
Ale naprawimy.
Nie muszą. <laughs> No więc tak jak właśnie widzieliście, zakupiliśmy nową maszynę, która będzie podlegać modyfikacji. Psych!
Po długich godzinach dywagacji z moimi inwestorami podjęliśmy decyzję. Nie mamy czasu ani pieniędzy jechać na północ Polski, więc musimy kupić o wiele droższy rower, ale w okolicach Krakowa.
Dobry? Można zobaczyć ten rower od razu?
Ma kurwa dziwny skręca jak, jak tym, jak tirem. Dzwonek, biegi, jedź.
Super. O, skręca się jak tirem, potwierdzam. Jak skręcasz w lewo na przykład, to się przechylasz w drugą stronę po prostu strasznie, bo tu masz dwa koła, które cię stabilizują, ale tutaj tego nie ma.
Elegancko jest.
Czy mogę zamówić jedno piwo? Pod nogami.
Co ci się najbardziej podoba?
Zacznę od rzeczy, które mi się najbardziej nie podobają. Cena.
Widziałeś kiedyś bębnowe hamulce w rowerze?
<laughs> Nie mam pojęcia, co to nawet znaczy.
Z kim ja pracuję, stary? Zaciskowe jak wyglądają, wiesz.
Tak.
Tarczowe jak wyglądają, wiesz.
Tak.
To to są bębnowe, bo są zamknięte w bębnie.
Ja, ale no.
Na tym się kończy moja wiedza.
Dobra, dzięki. Siema. E! O kurwa. Jest ciężko, stary. Nie wiem, może jestem upośledzony. O. No nie! Jeszcze raz wyłączaj to, wyłączaj. A, jestem z nim! Pierwszy oficjalny dzień budowania. Zapraszam do środka. Kupiliśmy pas na piwo. Zapinasz frajera. O stary. Ja p***. Chcesz czerwoną farbę, żółtą wariacie? I got 'em all.
Instrukcja. Bardzo potrzebna rzecz. Pamiętajcie, żeby czytać sportowe rury wydechowe. Podwójny wydech. A chuj. Poczwórny.
Rolex.
Która godzina?
Czas dalać.
Telefon, prawda?
I to jeszcze na ekran.
Jasiek, czy zechcesz się pochwalić, co zrobiłeś?
Napis.
<laughs> Too fat for you?
Bo jak zobaczę jakiś zjeb, co robi rowery. Jak usuwane są naklejki z roweru.
Nożem i wiesz, chłop już zawał przed komputerem. Nożem!
Rozkręciliśmy praktycznie cały rower. Mamy już zdjęte koło przednie, wszystkie manetki, przerzutki. Zdjęliśmy co najważniejsze i oczyściliśmy miejsca po naklejkach na rowerze. Co ważne, ściągniemy dzisiaj też na pewno napęd. Na pewno zdejmę to koło. Nie wiem jak z tamtym. <laughs> Nigdy nie widziałem takiego montażu koła, ale sobie damy radę. No jak nie my, to kto mógłby dać radę? Zawsze możemy robić to lepiej. Mimo wszystko uważam, że idzie nam nieźle. Jako jednemu specjaliście i amatorowi.
Kurwa, poparzyło mi stopę chyba.
Idzie nam naprawdę dobrze, szczególnie że już praktycznie cały rower jest przygotowany do lakierowania.
Tempo pracy idzie totalnie chujowo. Dopiero mamy ściągnięte jedno koła i hamulec.
Jeżeli chodzi o taką kwestię techniczną, to idzie bardzo dobrze.
Nie wiem, czy wyrobimy się na deadline.
Więc się na pewno wyrobimy.
Kurwa, <laughs> no cały czas lata za mną, frajer. No patrz, nagrywasz to? Tak. To jest sabotaż planu zdjęciowego. Pszczoła aktualnie nas... Kurwa, no stary. No szmata tu lata cały czas, stary. Dobra, chuj. No kurwa, gdzie? Dzień piąty zaczynamy w tym momencie. Dzień pracy, czas zacząć, zacząć, stary, do środka, kurwa. No, do środka. No nie. No patrz, no patrz, no kurwa. Nagraj ją, nagrywaj, szma... <laughs> Nie nagrałeś tego. Dostałam melą, dostałam melą, przysięgam. Oto stan roweru został rozebrany praktycznie do samej ramy. Musimy jeszcze dzisiaj zdjąć siodełko. Mamy już nowe, zamienne. Bardzo ładne. Dzisiaj szlifowanie i lakierowanie. Podczas gdy rower właśnie jest przygotowywany do lakierowania, pora zająć się pojedynczymi, osobnymi elementami. Ale najpierw bezpieczeństwo. Napotkaliśmy mały problem. Klucz, który wchodzi do środka, jest po prostu za gruby. Więc aktualnie próbujemy go zeszlifować, żeby był chudszy. Jak wyglądam? Najpierw zabezpieczymy teren kartonem malarskim. Pierwszy element, który będziemy lakierować, to będą te dwa
Napędzacze roweru.
napędzacze roweru. I to by było tyle, jeżeli chodzi o odblaski.
Dzisiaj tempo zdecydowanie zwolniło, między innymi przez fakt, że przez godzinę piłowaliśmy jeden klucz. Dzisiaj rower już powinien być w pełni pomalowany, póki co dalej jest sam szkielet, pomalowany podkładem.
Zaspaliśmy, to jest zasadniczy problem. Jak zwykle wyszliśmy o godzinie czternastej, co dość mocno nadszarpnęło czas.
Skończył nam się lakier, odcień zielonego, który jest aktualnie na grillu, nie dość, że nie siedzi tak jak powinien, to nie wygląda za dobrze, a w zasadzie już jutro ma być gotowy rower.
No generalnie nic nie siedzi tak jak trzeba. Tak jak do tej pory wszystko szło dobrze, tak dzisiaj się wszystko, co mogło, po prostu wywaliło na głupi ryj.
Nie wiem, jak my chcemy się wyrobić. Składać rower musimy dzisiaj, Chryste Panie, żeby nic się nie wyjebało.
Szczerze nie wierzyłem, że to się uda. Byłem nastawiony na ten dzień dramatycznie. Musieliśmy nadgonić kupę rzeczy. Musieliśmy dolakierować ramę całą, musieliśmy dolakierować kosz, koła. Poświęciliśmy tak naprawdę ile? dwanaście albo czternaście godzin na to, żeby się udało. Mimo że nie sądziłem, że tak powiem, powinniśmy się wyrobić.
Witam, cześć. Cześć Dagmara, witam.
Dzień dobry. Patrz, jakie mam cztery kółka.
Bardzo ładne. Tym będziemy przewozić cały projekt dla Mateusza. Jeżeli ten film wam się spodoba, proszę zostawcie subskrypcję na tym kanale z racji, że dużymi krokami zbliżamy się do stu tysięcy. A jeżeli chcecie zobaczyć pełną reakcję Dagmary i Ziemniaka, zasubskrybujcie również drugi kanał Enigma Śmieszkuje, na którym pojawią się wycięte sceny z tego właśnie projektu. Wiesz, że co się nagrywa? Mam dla ciebie brykę.
Nie wiem, czy jestem gotowy. Spodziewam się totalnego roweru pod bekę zrobionego, albo tamtego tylko pomalowanego k***, sprayem, tak najprościej.
Strzelaj, ile zajęło nam zrobienie tego dzieła.
Sugerując to, że jak wczoraj nagrywaliśmy, no to nie, niespełna miałeś dwanaście godzin.
Jaki motyw chciałeś?
A, McDonald's!
Odsłaniaj bestię.
Ja pierdolę. To serio jest tam.
Co to jest?
Logo McDonalda narysowane markerem. Czekaj, co to, co to jest?
Co?
Nie mogę.
Myślę, że jak na dwóch głąbów, którzy gówno wiedzieli o temacie tak naprawdę. Czy rozłożyliśmy rower, złożyliśmy rower, przerobiliśmy go, co najważniejsze. Jestem z nas dumny w zasadzie, bo dwóch cepów dało radę.
To jest oficjalny prezent dla ciebie, żebyś mógł grillować w stylu.
O kur... Ile tu wejdzie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć browarów. Nie, <laughs> tego się nie spodziewałem kompletnie.
Co więcej, masz normalnie kontrolę temperatury, człowieku.
Do czego to przemocowaliście?
Już wiem, czemu wrzuciłeś tam prezent. Masz dodatkową wentylację od dołu. Że...
I będzie lepiej wychodziło, wiesz, węgiel z tego.
No, inaczej. Tak.
Jeszcze idealne lakierowanie tutaj, tutaj troszeczkę więcej, tutaj troszeczkę mniej. Czekaj, czy wy to spawaliście, czy nie? To tak nie wyglądało. Jeszcze McDonald's, to jest jakby wóz roboczy mojej przyszłej firmy.
Powiem ci tyle. Jeden z twoich współlokatorów zostawił ci mały prezent narysowany na tym rowerze. Zobaczymy, czy uda ci się go znaleźć z czasem.
Gdzie jest ten kutas? Jak my stąd wyjedziemy tym, stary, to sąsiedzi pomyślą, że ja już nie wiem co. Ja będę jak prostytutka wyglądał, no. Gdzie to ma hamulce? Nie ma hamulców, okej.
Hamulce działają tylko w połowie.
Tak?
Zapomniałem cię poinformować. Nie, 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 ej, proszę nie ruszać wentylków. Wentylki są.
Dlaczego to jest w folii aluminiowej?
Nie zadajemy głupich pytań.
Tyle funkcjonalności widzę. Najlepszy jest k***a grill z tego wszystkiego. Czekaj, to było czy to zrobiliście? Ej, ale siodełko jest zajebiście wygodne. A gdzie jest ten kutas? Na dole? No to tutaj patrzyłem.
Twardziej.
Tu jest! Wiedziałem, że będzie kutas.
To wsiadaj na kutasa i
<laughs> Jestem mega zadowolony. Mój, jak to był? Zimmer został odnowiony. No.